Jarosław Glinka, firma Rolmech, oddział Węgrów. W dzisiejszym pokazie tutaj mamy maszynę Joskin Skyflex o szerokości 7,20. Maszyna jest wyposażona w 5 rzędów zębów sprężynowych oraz przednią włókę. Dodatkowo mamy tutaj na niej zamontowany podsiewacz do traw pneumatyczny. Maszyna służy do wertykulacji traw, poruszania darni, zdzierania wierzchniej warstwy starej, starej trawy oraz rozgarniania obornika. Maszyna ta bardzo dobrze się sprawdza w gospodarstwach rolnych o profilu bydlęcym, gdyż bardzo, bardzo dobrze tutaj, tak jak widać na załączonym filmiku, bardzo dobrze użyźnia nam trawy. W dzisiejszym pokazie gościliśmy tutaj naszego klienta, pana Pawła. Witam, panie Pawle.
Dzień dobry.
Czy mógłby pan powiedzieć coś o tej maszynie, jak ona się sprawdziła, jak tutaj praca przebiegała?
Dzień dobry, nazywam się Paweł Tymszewski, gospodarzę na 100-hektarowym gospodarstwie w gminie Andrzejewo, dokładnie Pieńki Wielkie. Miałem przyjemność użytkowania tej maszyny. Po tym krótkim użytkowaniu można stwierdzić, że maszyna jest naprawdę bardzo solidnie wykonana, jest wydajna na polu i spełnia swoją rolę, swoje przeznaczenie. Ogólnie jestem zadowolony i w przyszłości najbliższej planuję zakup takiego urządzenia.
Zachęcamy do zakupu, tak jak Państwo słyszeli.
Dziękuję.
Moje słowa są poparte opinią tutaj pana Pawła, który miał okazję przetestować na swoim gospodarstwie tą maszynę. Jest bardzo zadowolony, także zachęcamy do kontaktu. Pozdrawiamy.
You were always so good at being an actor, making it last just long enough. Playing a game you always won. You never even taught me the rules. You tried to break me down, put this all on me. Tried to make me out to be crazy. And I played along, 'cause I didn't wanna lose you. But I think this dream was rotten at its core. Tried to fix these things, patch it up like before. But I was the fool. Went down with a sinking. Went down with a sinking.
You were always so good at changing the story up, making me trust your love. You always have your poker face, don't you, babe? You always play it so cool. You tried to break me down, put this all on me. Tried to make me out to be crazy. And I played along, 'cause I didn't wanna lose you. Went down with a sinking.